Hej, witajcie już w dziewiątym odcinku poniedziałkowym. Mam nadzieję, że Wam się ta seria podoba, bo mi się naprawdę bardzo podoba ta gra. Jeśli chodzi o grafikę, to już w ogóle wow. E, znaczy wow, w stosunku do jedynki oczywiście, bo o trójce chyba nie ma co porównywać. Jeszcze trójki z, tutaj z dwójką, z tego względu, że jednak no trójka ma już o wiele lepiej zaawansowaną tą tutaj mm, nawet grawitację gry, że można sobie skakać w czasie tak, o, tam bym podskoczyła, a tutaj nie podskakuję, więc na razie myślę, że no nie ma co porównywać między tą grą a tamtą grą i inaczej, między częściami nie ma co porównywać tych gier. Nie wiem, co się stało. Aha, a tam jej nie ma. Oh shit.
Próbowałam namierzyć Triss, ale mgła zakłóca działanie megaskopu. Odebrałam słaby sygnał, jest gdzieś blisko, pewnie po drugiej stronie.
Ach.
W obozie Kaedweńczyków?
Będziesz musiał przejść przez mgłę.
Tam jest pełno upiorów.
Pomogę ci. Nieustannie skanuję pole bitwy. Pokieruję cię we właściwą stronę. Znajdę cię, gdy wejdziesz we mgłę.
W takim razie do zobaczenia.
Wciąż nie mamy królewskiej krwi.
Wiem, Henselt.
Potrzebujemy jego krwi, nie jego głowy.
Ile razy mam powtarzać, że nie jestem królobójcą?
Się zdziwiłam. To są jakieś złe rzeczy. E, nieważne. E, w pogoni sam. Muszę zobaczyć mm, inaczej. Muszę zobaczyć, jakie tutaj mogę jeszcze rzeczy zrobić, bo tak naprawdę się na moją uszy. A, zaczekaj na rozwój wypadków, czyli tak naprawdę tutaj nie ma co robić. Torak. Musiałam z nim porozmawiać. On jest tutaj tak daleko. Nie, w sumie nie. To podejdę tam i zobaczę, co on ciekawego powie na temat jakby tego kielicha, tak? Albo, albo nie. Dokończmy to, gdzie jest Triss Merigold. Spróbuję się teraz w tym momencie przygotować jeszcze, jeśli pod względem chodzi o, o przygotowanie eliksirów, czyli jaskółkę, kurz i mogę ich zrobić. Dobra, to widzimy się jak wchodzę do tej mgły, bo tutaj nie ma co przedłużać. Chyba znalazłam sposób na poruszanie się w dwójce, <laughs> że wyciągam miecz i po prostu przeskakuję tyle, ile się da. Wypiję sobie jaskółkę i będę wchodzić. I przejdę po prostu tą mgłę. I teraz go nie zabiję nic? Ciekawi mnie to. O, jest sowa. A ona też mnie będzie prowadzić tak jak wtedy?
A, też w taki sposób.
Cholerne potwory.
Nie, to upiór. Uf. Co się dzieje? Czy już przeszło? Bardzo szybko. Szczerze powiedziawszy. Aha, czyli ona ma mnie przeprowadzić. A.
Nie mogę iść dalej, jeśli Detmold wyczuje moją obecność.
Jak mam wrócić do Vergen?
Będę czekać w okolicy. Pośpiesz się.
Mhm. Ale ja chcę dzień. Czemu jest niemożliwy? Kurde, chciałam dzień, a nie noc. Nienawidzę nocy. Coś go zaatakuje. O. No troszkę, troszkę jak jaskier.
Wiedziałem. Cholera, wiedziałem, że to ty. Gdy we mgle zaczęło się kotłować, powiedziałem chłopakom, to Geralt z Rivii albo nie nazywam się Vernon Roche. To twój kumpel?
Znalazłem go przed chwilą. Już nie żył.
Ciekawe. To chyba wergeński strój. Prawie przedarł się przez mgłę. Czego tu szukasz?
Triss jest gdzieś w okolicy.
Wciąż szukasz swojej czarodziejki? Gdyby się tu pojawiła, wiedziałbym o tym.
Musi gdzieś tu być. Filippa Eilhart ją namierzyła.
Widzę, że poznałeś już całą menażerię. Ich też zostawisz, gdy zrobi się gorąco? Dokonałeś wyboru. Uciekłeś z elfami, a Wes o mało nie zginęła u tego kurwiego syna Loredo.
Wes. Wszystko z nią w porządku?
A co cię to obchodzi? Wszyscy mogliśmy zginąć, kiedy ty zabawiałeś się w wiewiórkę.
Nie będę się tłumaczył.
Uratowałeś złodziei i bandytów.
Ci złodzieje i bandyci są gotowi umierać ramię w ramię z prostym ludem Vergen. Mają lepszą motywację do walki niż rozkazy.
Śmierć Foltesta pewnie też już cię nie obchodzi?
Zabójca porwał Triss, pamiętasz? Pomóż mi ją znaleźć. Obiecuję, że dotrzymam słowa danego w lochach lawaletów.
Nie wiem, dlaczego to robię. Dobra, jeśli Triss rzeczywiście jest gdzieś w obozie, to może przebywać tylko w jednym miejscu. Na tyłach blisko brzegu rozłożyli się Nilfgaardczycy. Nikt nie ma tam wstępu. Możesz się przekraść przez obóz albo przejść jaskiniami. O bramach zapomnij. Wejście do jaskiń jest w namiocie markietanek. Panienki sobie wymyśliły, że będą tamtędy chodzić na hrabiów i rycerzy, ale zalęgły się tam potwory.
Hmm. Oczywiście.
Jeśli masz dość zabijania potworów i chodzenia na dziwki, to na wschodzie znajdziesz ścieżkę prowadzącą nad rzekę. Dotrzesz w okolice kantyny, a potem będziesz musiał się przekraść przez cały obóz.
Dzięki, Roche.
Trzymam cię za słowo, Geralt.
Czy mam dwie opcje? Albo pójść przez jaskinię i pozabijać potwory, które będzie w sumie mną łatwe, albo przekraść się przez obóz, co nie będzie już łatwe. Z nim jeszcze porozmawiać.
Zostaw mnie.
Czyli mogę iść tutaj albo tutaj. O, spaliłam zwłoki. Ej, nie zapaliłam się, dlaczego?
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Proszę, proszę, wiedźmin. Dziewczyny, szykujcie się! Czego chcesz, przystojny kawalerze?
Chciałem pogadać.
Możemy rozmawiać, ale będzie cię to kosztowało jak zachędożenie.
Zgadzam się.
Pytaj więc, o czym chcesz rozmawiać?
Słyszałaś o dziewicy z Aedirn?
Słyszeć to i słyszałam, jak każdy.
Co o niej myślisz?
Ano myślę, że niedorżniętej babie we łbie się miesza. Zamiast za miecz zabrałaby się za zdrową kuśkę i byłby spokój.
Ej.
Proszę, proszę, wie czego chcesz.
Chciałem po...
Możemy roz...
Zgadzam.
Pytaj więc, o czym chcesz.
Muszę się dostać do obozu. Niezauważony.
To będzie kosztowało więcej niż zwykłe chędożenie.
O kurde, aż tyle?
To za mało.
Aha.
Muszę się dostać do obozu. Niezauważony.
To będzie kosztowało więcej niż zwykłe chędożenie.
O shit. Mhm. Gówno. Nada mi tą liczbę. Jak się nazywa ta liczba? Zapomniałam. Diabła. No. sześć, sześć, sześć.
Aha, tyle wystarczy. Mamy tu podziemne przejście na plażę wewnątrz obozu.
Jest.
Dzięki.
Nie używamy go, bo tam coś żyje. Coś groźnego i złego.
Dam sobie radę.
Wejście jest w namiocie.
Biorę od razu i jaskółkę, i kota. Gdzie ja muszę się kierować? Po prostu w prawo, okej. Potrzebuję klucza. Czy dobrze poszło? Nie. No potrzebuję klucza, a... Nie mam pojęcia.
Ale jesteś brzydki.
<laughs> Wyszła mi nic.
Evgir Nordling, gdzie ty się niby wybierasz?
Do ambasadora.
Z całym tym żelastwem na plecach?
Widziałeś w okolicy rudowłosą czarodziejkę?
Chyba nie zrozumiałeś mojej delikatnej sugestii, Nordlingu. Oddaj broń.
Nie szukam kłopotów.
Shilard Fitz Esterlen czeka.
Metnary Ravnevart Hetmer. Geralt? Miałem nadzieję, że się więcej nie spotkamy.
A tu niespodzianka.
Przyłapaliśmy go, kiedy skradał się przez obóz. Ekscelencjo, odebraliśmy mu broń.
Ester Garemnyt.
Pamiętam, jak mówiłeś Foltestowi, że chcesz wrócić do polowania na potwory.
Triss Merigold została porwana.
Czarodziejka? Doradczyni Foltesta? Słyszałem, że przybyła do Vergen i liczyłem, że uda nam się spotkać. Ale jeśli została porwana... Teraz rozumiem, dlaczego nie mogłeś zwyczajnie usunąć się w cień. Są też inne powody. Doniesiono mi, że sprzymierzyłeś się ze Scoia'tael. I to z samym Iorwethem. To prawda?
Mniej więcej.
Słyszałeś o rzezi Ensid w wąwozie Hydry? Królowie Północy wymogli na cesarstwie egzekucję zbrodniarzy wojennych z brygady Richet. Iorweth był na liście skazańców.
O, coś mi się przypomina teraz.
trzynastego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Wąwóz Hydry. Po pokoju cintryjskim podrżnięto tu gardła pięćdziesięciu trzem oficerom z brygady Wrichet. Ciała elfów rzucono w przepaść. Nie wiem, czego szukali tu jeźdźcy gonu. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Cintra. Wieś Zimna Woda i kolejna ofiara gonu. Jedenastoletni chłopiec. Rodzice nawet nie pytali, czy ma szansę. Mam dość. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Przełęcz w górach Armusz. Mantikora cesarska. Jeden z najniebezpieczniejszych potworów. Kiedyś odczuwałbym ekscytację. Teraz jest tylko przeszkodą na drodze. Jej mięso i gorąca krew pozwoli mi przeżyć w tym lodowym piekle. trzydziestego maja tysiąc dwieście siedemdziesiątego.
O, płotka.
Jaruga. Gon kieruje się niezmiennie na południe. Odkąd za nim podążam, porwali dwadzieścia trzy osoby. Wszystkie między dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Wszystkie poza Yennefer.
Wow, ciekawe.
Zabawne. Scoia'tael uważają, że cesarz ich zdradził. Tymczasem masakry w wąwozie Hydry dokonano na żądanie władców północy. Dobrze się czujesz?
Znakomicie.
Przykro mi, ale nie mogę poświęcić ci więcej czasu. Przede mną długa droga do Loc Muinne. Rada i kapituła czekają, a Triss Merigold jak zwykle pojawia się w ostatniej chwili.
O czym ty mówisz?
Figurka. Musi mieć ją przy sobie.
Co to ma znaczyć?
Chciałem ci kogoś przedstawić. Oto Van Hemar, mój osobisty czarodziej. Wyczuł, że Triss zbliża się do naszego obozu. Miała jednak przybyć w innym towarzystwie.
To po to była ta figurka, yeah. Pewnie przez nią. O, co to jest? Triss. Czy nie? Kurde, nie widziałam dobrze.
Zanim zginiesz, Wiedźminie, możesz mi wyjaśnić, w jaki sposób wszedłeś w posiadanie tej figurki?
Jeśli ją skrzywdzisz, znajdę cię nawet w Nilfgaardzie.
Triss pomoże nam odszukać i osądzić zdrajczynię cesarstwa. Nie wiem, czy zabiłeś Tarwika, czy znalazłeś go martwego. To już nieistotne. Wolałbym nie skazywać na śmierć kogoś, kogo ułaskawił sam cesarz, ale niestety nie mam wyboru. Van Hemar, gdy już z nim skończycie, złóż Cynthii moje gratulacje.
Mhm.
Wyprowadzić w pole Philippę Eilhart to nie lada sztuka. Żegnaj, Wiedźminie.
Znaczy, mnie zabijam, czyli koniec gry.
To dobre miejsce. Gotów jesteś, Geralcie z Rivii?
Chędosz się, Nilfgaardczyku.
Twoje słowa nie znaczą już nic.
O, Roche. Co za obrót sprawy.
Nie spodziewałabym się takiego. Daj, zabij go, topij go, dawaj. Gdzie on jest?
Jak za starych dobrych czasów. Od lat nie zabiłem Nilfgaardczyka. Swoją drogą wiedziałem, że wpakujesz się w kłopoty.
Wyciąganie mnie z nich weszło ci w krew. Shilard ma Triss. Zabierają ją do Loc Muinne.
Teraz rozumiem, skąd ta awantura. Ambasador Nilfgaardu porywa byłą doradczynię Foltesta. To strasznie śmierdzi, Geralt. Wygląda na to, że czarni także chcą być obecni przy odnowieniu kapituły.
Tylko Triss doprowadzi nas do królobójcy. Muszę ją uratować.
Nie tylko ona, Geralt, ale wszystkie inne tropy wiodą do tego samego miejsca. Sheali udało się namierzyć kryjówkę zabójców. Ukrywali się niedaleko stąd, w wąwozach. Detmold wysłał tam swoich ludzi, ale morderca Foltesta uciekł. Osłaniało go dwóch innych wiedźminów. Jednego udało się wziąć żywcem. Przed śmiercią wyznał, że nasz mięśniak pojechał do Loc Muinne. Magowie chcą wskrzesić Radę i Kapitułę, które kiedyś reprezentowały wszystkich czarodziejów i czarodziejki północy. Jako że Loc Muinne leży w Kaedwen, Henselt na pewno się pojawi. Będzie też Radowid, władca Redanii. Ale delegacja Nilfgaardu? Ech, Triss, Radowid, banda magów, królobójca i Nilfgaard. Za dużo grzybów w tym barszczu.
Jest jeszcze coś, Roche. Muszę zobaczyć się z Henseltem.
Po co?
Potrzebuję odrobiny krwi Henselta. Ktoś dolał trucizny do wina Saski, a jego krew jest jednym ze składników antidotum.
I co z tego? Saskia to buntowniczka, dziewka znikąd, która wyciera sobie gębę rycerskim honorem.
Powiedział Vernon Roche, książę błękitnej krwi, dziedzic Temerii.
Dobra, dobra, starczy. Chędożyć to. Obym nie musiał tego żałować. Henselt powinien być w swoim namiocie. Odwrócę uwagę strażników, potem będziesz zdany na siebie.
Mam u ciebie dług.
To już nawet nie jest zabawne, Geralt. To jak, gotowy?
Daj mi chwilę, przeszukam obóz Shilarda.
Pośpiesz się.
O! Teraz widzę fryzurę Geralta, no zobaczcie. Brzydko mu trzeba będzie <laughs> zmienić potem.
Zwarty i gotowy, ruszajmy.
Schowaj się, Geralt. Ej, wy tam! Chodźcie tu!
Czego chcesz, Temerczyku?
Czarni biją naszych!
Co? Kurwa ich mać pożałują!
Do mnie trepy!
Dobra. Zginę. Źle zrobiłam.
Za króla!
Ajajaj.
Jest tam kto?
Jeszcze raz.
Muszę ich czymś zająć.
Co się tu stało? Henselt obedrze nas ze skóry!
Kim ty przyszedłeś mnie zabić?
Skoro już tu jestem, powinienem o tym pomyśleć.
Nie odważysz się.
Przyszedłem po twoją krew.
Chcesz mojej krwi? To walcz ze mną i spróbuj jej utoczyć.
Spokojnie, wasza wysokość. Potrzebuję tylko odrobinę.
Kim ty w ogóle jesteś?
Kimś, kto trzyma miecz przy twojej szyi, wasza wysokość.
Po cholerę ci moja krew.
To nie powinno cię, królu, obchodzić, ale ręka mi drętwieje. Zaraz mogę mieć twojej krwi aż nadto.
Jeśli mnie zabijesz, nie wyjdziesz stąd żywy.
Wasza wysokość, albo dasz mi tę krew dobrowolnie, albo sam otworzę ci żyły. Wolę to pierwsze. I ty pewnie też. Jeśli sam utoczę krwi, będę musiał znowu przedzierać się przez cały obóz. Kto wie, może któremuś z żołnierzy się poszczęści.
Obyś sczezł, skurwielu.
A wtedy ta upiorna mgła będzie wisieć na granicy, póki twoim rycerzom nie odechce się wojaczki.
O czym ty mówisz? Wiesz, jak otworzyć drogę mojej armii?
Wiem, ale martwemu mi się to nie uda.
Dobra, dostaniesz moją krew. Ale przysięgnij, że rozegnasz mgłę.
Masz moje słowo, królu.
Hm, ciekawe, czy da.
Pamiętaj o naszej umowie. Moi ludzie wyprowadzą cię z obozu. Nie chcę, żeby któremuś z żołnierzy się poszczęściło. Powiedz mi tylko, jak przeszedłeś przez mgłę?
Jestem wiedźminem.
W takim razie potrzebna mi armia chędożonych wiedźminów.
O, easy. Chyba teraz muszę porozmawiać z Filipą. A Filipa jest... A, na wprost. Hmm. Czyli po prostu trzeba może było tutaj przejść. Ach, tak. <laughs> A ja myślałam, że nie da rady. Halo, Filipa.
Jesteś wreszcie. Gdzie Triss?
Nilfgaardczycy zabrali ją ze sobą do Loc Muinne.
Co?
Rzucono na nią zaklęcie. Zamienili ją w figurkę.
Kompresja artefaktowa. Muszą mieć potężnego maga.
Mieli.
Bez niego Shilard nie zdoła jej odczarować. Ale w Loc Muinne będzie pełno czarodziejów.
To nie wszystko. Dostali Triss dzięki Cynthii.
Cynthii?
Okłamała cię.
Wracamy do Vergen, natychmiast!
O, ale już? Nie, nie będę musiała przechodzić przez tą mgłę? No nie, jakiś szajs, kurde.
Już myślałam, że się uda bez. Dobra, teraz przejdziemy już.
A to kurwa! Głupia byłam.
O mój Boże.
Naciesz się tą chwilą, Wiedźminie. Filippa Eilhart oszukana przez tanią dziwkę z Nilfgaardu. Znajdę ją. A kiedy ją znajdę, zabawimy się jak nigdy wcześniej. Będzie żałować, że jej matka się nie wyskrobała.
Róża pamięci przepadła.
Otóż nie. Żmija Cynthia tak się śpieszyła, że zostawiła swoje bibeloty. Wśród nich, a i owszem, róże pamięci Triss Merigold. Czas ucieka, Geralt. Ten kwiat umiera.
Więc na co czekamy?
Dobra. Zakończymy odcinek w tym miejscu, że troszkę się działo. Raz śmierć, raz nie, a to tam nieważne. W każdym razie, jeśli Wam się podoba, to zasubskrybujcie mój kanał. Pod tym filmem, tutaj w tym miejscu, gdzie pokazuję palcem, jest taki znak subskrybuj i dajcie lajka w górę, jeśli Wam się podoba i skomentujcie, jeśli Wam się podoba albo i nie. Dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!